Kto ma częściej ochotę na igraszki?
Teraz jest to samo, tylko z winkiem. Nie no, błagam.
No ja No nie no.
Nie no, błagam cię.
Hejka, z tej strony Marlena i Kuba i dzisiaj nagrywamy test zgodności part 2.
Hejka! Oh yeah. I warto powiedzieć, że nie jesteśmy w byle jakim miejscu, bo na pięknym Santorini, no jakby widać, że to nie jest nasz salon chyba.
Tak, i warto zaznaczyć, że byliśmy tutaj już 2 lata temu. Może kojarzycie to miejsce, jeśli nie, koniecznie zobaczcie vloga.
Ale piękny widok. Mówiłem o tym widoku. I powiem wam szczerze, że tak sobie patrzę, co tu się dzieje i my musimy częściej nagrywać w takich miejscach, patrząc na to, jak ubrana jest moja kobieta dzisiaj.
Oh yeah, no co się będę zakrywać? Jest ciepełko, jestem opalona, więc chłopie, zabieraj mnie częściej na wakacje po prostu.
Standardowo, tak jak ostatnio, będzie około 30 pytań, a my będziemy na nie odpowiadać naszymi paletkami, które zrobiła Marlena, czyli jak Kuba, to Kuba, jak Marlena, to Marlena.
To ja.
A, no i jak razem damy to samo, no to po prostu się z czymś zgadzamy, tak? Tak to działa.
Tak, ostatnio wyszło, że jesteśmy dosyć zgodną parą, ale teraz pytania są jeszcze inne, jeszcze bardziej zakręcone, także zobaczymy.
Tak. Jestem gotowy.
Ja też.
To co? Akcja?
Tak. Pierwsze pytanie, kto jest większym czyściochem?
A, to easy.
To jest easy, <laughs> słuchajcie, oczywiście, że chłop. Ja nie jestem bałaganiarzem, ale jednak Kuba jest dosyć pedantystyczny.
No, a wiesz co, ja bym z tym, że nie jesteś bałaganiarzem, to bym polemizował, ale niech ci będzie, bo tutaj się zgadzamy. Nie, zdecydowanie ja bardziej dbam o porządek. No, to. Pytanie numer 2. Kto częściej płacze?
<laughs> No ja się...
<laughs> Bo tak, mój mazgajek, tak?
Jaki mazgajek? Ja po prostu się częściej wzruszam. Jestem osobą emocjonalną, jestem rybą, więc to już w ogóle jestem uczuciowa i po prostu doprowadzasz mnie do płaczu.
Nieprawda!
Tak.
Ja też jestem rybą i nie płaczę tyle.
Nie no, ja wystarczy, że mam kotka dla ciebie na TikToku, którego ktoś ratuje i ja już...
Ale ty... Tak. Albo ja Marlenie pokazuję starego kota i zobacz, mówię, Luna kiedyś też taka będzie. Mówię, nie pokazuj mi tego.
Nie będzie. Uwaga, uwaga.
Nie, jestem gotowy.
Kto więcej zarabia?
No ty, babo. Ty, babo. Ja ogólnie uważam, że to dlatego, że panie w tym biznesie mają lepiej, bo wiecie, te wszystkie współprace kosmetyczne i tak dalej.
O, ho, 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 ho. Ale powinieneś też mnie doceniać, bo to nie tylko płeć na to warunkowuje.
Nie. Ja cię zawsze cię doceniam.
Przepraszam bardzo. A teraz co mówisz, że panie?
Od początku cię...
Są dziewczyny, które nie mają tyle współprac, więc ja po prostu dobrze prosperuję.
Marlena... Kto jest większą duszą towarzystwa?
Ja nie wiem, ja bym...
No, no, no!
No dobra, Kuba jest większą.
No oczywiście, że ja. Marlena na każdej imprezie, jak jest więcej ludzi, zarzuca mi, że ja ją zostawiam i się zamieniam w wodzireja i chodzę po wszystkich, ale ja po prostu, wiecie, z moją babułą jestem codziennie 24 godziny na dobę. Jak jestem na imprezach, to chcę zabawiać gości, chcę pogadać z każdym.
Ale powinieneś przy tym być też ze mną.
Jestem. Tylko ty mnie nie widzisz po prostu, <laughs> bo ja tam gdzieś
Mhm. No, mentalnie jesteś.
<laughs> Tak, tak.
Kto woli być kierowcą po imprezie?
Nie, no to łatwe.
Zdecydowanie chłop.
Tak.
Zdecydowanie. Kuba w ogóle nawet jak nie ma takiej potrzeby, żeby być kierowcą, to on to chce być.
To ja chcę być kierowcą. <laughs> Nie, ja mogę prowadzić. Słuchajcie, ja prowadzę zawsze na wszystkich wakacjach, nawet jak jeździliśmy gdzieś ze znajomymi. Ja przeważnie prowadzę po jakiejś imprezie, które są rzadko.
Ale ty też tak nie lubisz pić alkoholu, tak samo. Jakby to jest też to, nie?
No tak, tak, więc...
Że jakby dla ciebie to jest okej i nie musisz na imprezie koniecznie pić.
Tak, i dla mnie to też nie jest żadna impreza stracona, jak nie będę na niej pił.
Tak.
Więc jakby...
Znaczy dla mnie też, jakby żeby było jasne, ale po prostu...
<laughs> Ale wolę być passenger princess.
<laughs>
Kto więcej je? Nie. No chyba sobie żart...
Co? No chyba, no widziałeś siebie, ile ty ważysz, ile ja?
Ale babo, jestem facetem, jestem jednak jakby nie patrzeć nieco większy.
Zawsze śniadania robię ci większe. Ja dostaję jedno jajko, ty dwa. Ja jedną kromeczkę, ty trzy.
Okej. Okej, ale jak cię zostawiam wieczorem, jak robię live'a i schodzę, to mamy puste opakowanie po ciperkach, po delicjach, po czymś jeszcze.
Ale finalnie i ty jesz więcej wszystkiego.
Nieprawda. Ostatnio zszedłem, zjadłeś 3 małe rożki Magnuma.
Widzisz te łapki? Zobacz te łapki.
No to nie są takie małe, to jak wyćwiczone łapki.
Malutkie łapki. No, ale malutkie dalej.
Okej, ja zostaję przy tym, że Marlena.
To jest bardziej spontaniczny.
No, myślę, że baba.
To ja zdecydowanie, słuchajcie, piszecie do mnie, że chcecie jechać, nie wiem, do Włoch. I ja jadę, ja jestem już spakowana, ja już mam wszystko przygotowane, więc to ja.
Sprawdzone restauracje, sprawdzone noclegi.
Tak, już w ogóle plan na całe po prostu kilka dni, więc zdecydowanie ja jestem spontaniczna.
Kto częściej komuś coś wypomni? Cieszę się, że się przyznajesz, baby. Cieszę się, że się przyznajesz.
<laughs> Tak, no co mogę powiedzieć? Po prostu jestem pamiętliwa. Lepiej mi za skórę nie zajść.
<laughs> Ja nie będę tego komentował.
Nie komentuj, lepiej nie komentuj.
Lepiej nie zaczynać kłótni.
Lepiej nie. Kto się lepiej uczył? Down, da, da, da.
Nie no, błagam.
No ja No nie, no Miałeś kiedyś pasek siatki paskiem?
Nie no, błagam cię. Baby, baby. Oczywiście, że miałem i to całą podstawówkę i prawie całe gimnazjum.
Gdzie?
A nie wiem, czy całe gimnazjum też nie.
Ja chcę to zobaczyć. Autentycznie.
Easy.
Liczą się ostatnie lata i kto z matmy dalej nie wie, nie kuma nic czaczy.
Nie, no bo ja z matmy miałem słabych nauczycieli. Nie, to...
Ty się lepiej uczyłeś? Co ty gadasz w ogóle za głupoty?
Babo, ja byłem jednym z najlepszych uczniów w szkole podstawowej gimnazjum. W szkole średniej opadłem, bo poznałem ciebie i non-stop do ciebie jeździłem.
Jakie poznałem ciebie?
No tak, bo non-stop do ciebie jeździłem i zarywałem szkołę i ten.
Ale kto ci kazał? Kto ci kazał? Ja też poznałam ciebie i miałam dobre oceny.
Kto więcej siedzi na telefonie? Błagam.
To zdecydowanie ja.
To 2 razy więcej albo 3 razy więcej ode mnie.
Ale ty grasz. Ty masz jakby po prostu inne monitory cię dopadają.
Tak, ale to nie jest to samo.
Ja na telefonie.
To Marlena ma takie odkorowando czasem. Ja czasami, słuchajcie, jadę na piłkę, no to mnie nie ma gdzieś tak 2-3 godziny. Ja wychodząc zostawiam Marlenę taką zwiniętą na kanapie z kocem, wiecie, i z telefonem. Wracam, jest dokładnie ta sama pozycja, tylko właśnie są papierki z tych wszystkich słodyczy, które zjadła.
Bo ja robię różne rzeczy ważne przez telefon.
Ja.
To jest większym imprezowiczem.
Teraz czy o jak? No ogólnie.
No ogólnie.
No dobra, no.
Błagam.
Jazda! Shot, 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 shot.
A wcześniej, ja też nie muszę pić na imprezie, a teraz shot, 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 shot.
Nie, ale jeśli przyjdzie to do czego, no to ja bardziej wolę iść na jakąś imprezkę niż chłop.
No, nie musi przyjść co do czego. Jak ja Marlenę poznałem, to Marlena jeziorko tam w swoich stronach, żuberek i mi wysyłała dumna.
Musi. Dobra. Przepraszam bardzo, wspominasz czasy, gdzie miałam 16 lat i najbardziej stać mnie było wtedy na jakiegoś browarka na ryneczku.
Browary. No, teraz jest to samo, tylko z winkiem.
Nieprawda.
<laughs> Kto ma więcej ubrań?
Too guilty.
Żeby wam zobrazować, jak dużo ma ubrań Marlena, w jej garderobie po pierwsze jest wiecznie bałagan, po drugie w nowym domu garderoba będzie tylko dla Marleny. Ja muszę sobie zrobić w swoim pokoiku małą szafę, żeby mieć miejsce dla swoich ubrań.
Dobra, dobra, ale ja przynajmniej wiem, co ubrać zawsze, a ty nie. I ty zawsze przed jakimś wyjazdem wołasz: Marlena, co ja mam zabrać, co ja mam ze sobą ubrać?
Tak, bo ja się chcę ciebie doradzić, bo ja się chcę doradzić i liczę się z twoim zdaniem, a poza tym mam znacznie mniej rzeczy.
I...
A ty mimo, że masz tak dużo, to i tak zawsze mówisz to samo. Ja nie mam tego, nie mam co ubrać na tą imprezę.
Dobra, to się wytnie.
<laughs> Nie wytnie się.
Kto prędzej spędziłby noc w dziczy pod namiotem?
<laughs> Jakby nie, że super chętnie, ale...
Nie, zdecydowanie Kuba.
O.
No ja, słuchajcie, no wiecie, komary, mrówki, inne dzikie zwierzęta, nie za bardzo bym chciała, nie?
Też nie jestem super fanem robactwa i ciczy i tak dalej, ale lubię czasami tak, wiecie, taką.
No, myślę, że z dwojga na 100 ty byś po prostu poszedł.
Zdecydowanie. Kto się zdrowiej odżywia? No, chociaż kurde, wiesz co ci powiem? Że dam ciebie. Bo ta dieta mi przyświeca twoja z kiedyś tam, z 94.
No, lepiej mi daj. Lepiej daj. Przepraszam bardzo, kto kupił tutaj awokado? <laughs> Kto ma więcej tajemnic? No.
Ja bym dał, że obydwoje, w sensie, że...
Ja też bym dała tak. Ja też bym dała tak, właśnie zaczęłam kręcić, bo uważam, że nie mamy przed sobą takich tajemnic.
Nie, ja chyba największa tajemnica to mam przed tobą, jak się zbliża jakaś okazja. Co ci kupiłem na prezent?
No jest. Chociaż i tak wtedy, wiecie, chodzimy i wiesz, co mam fajnego dla ciebie, ale ja mam prezent.
<laughs> Ale nie pytaj, nie pytaj.
Nie, ale chcesz wiedzieć? <laughs> A ci powiem.
<laughs>
Więc jakby no, tak naturalnie nie mamy przed sobą tajemnic.
Kto więcej dodaje w social mediach?
Ba.
No, chyba baba.
Ja jednak bardzo o to dbam, żeby gdzieś tam ten content był w miarę regularnie. Troszeczkę cisnę czasami Kubę, żeby coś tam dodał, ale myślę, że ja tak bardziej gdzieś tam wrzucam, no. Kto ma częściej ochotę na igraszki? Igraszki. No na pewno Kuba, no bo to jest facet. Faceci czasami mają te swoje różne potrzeby.
No, jak ty przy mnie tak nagrywasz, to co ty się dziwisz, babo? Kolejne pytanie. Kto częściej marudzi?
Ale czasami też zdarzasz się ty.
Nie, nie tak.
Czasami też ty marudzisz.
Ja potrafię mieć marudny dzień, taki dzień depresyjny, na przykład jak nic nie zrobię, albo na przykład wczoraj tak miałem, że słuchajcie, tak mi jakoś wysypało szyję z jakiegoś trądziku.
O. Ale to była maruda. On nigdzie nie idzie, on nie idzie na kolację, on zostaje, bo mu syfki wyszły.
Ja jestem bardzo pedantyczny z różnymi rzeczami i dążę do takiej doskonałości i jak ja na przykład już widzę perfekcji, tak, i jak ja widzę już na swojej twarzy, że mi wyszło nagle z czegoś, nawet nie wiem z czego, o Boże, tam dzień zepsuty.
Perfekcji. Tak, ale ogólnie ja się przyznaję, ja jestem taką troszeczkę marudą, także musisz tak ze mną wytrzymywać i przymykać oczko.
Myślę, że troszeczkę to jest za mało powiedziane.
Kto się bardziej stara, żeby było jak w filmie? <laughs> No oczywiście, że ja. Oczywiście, że ja.
Nie. Nie.
Co?
Nie. Ty się starasz, żeby na przykład coś zorganizować, ale ja potem dbam o to tak samo.
Nie wierzę w to, że to zrobiłeś.
Ja do ciebie ładnie mówię.
Jeszcze raz to nagrywamy, to jest kłamstwo główne.
Nie, no dobra, żartuję, no.
Specjalnie to, że zrobił pod film. Oczywiście, że ja się bardziej staram, ja zawsze dbam o malutkie gesty, jestem romantyczką. Kuba gdzieś to zostawił w tle, jak dorastał za sobą, bo na początku też był romantykiem.
Bo kiedyś byłem niepoprawnym romantykiem.
In nomine Patris et Filii et Spiritus.
Kto częściej nakłania drugą osobę do złego?
Oczywiście, że ty.
Ja nie.
Kup sobie tą torebkę.
To nie...
Kup sobie.
Ej,
Buknijmy droższe wakacje.
to nie jest złe.
A ja do czego cię niby namawiam?
Przejdźmy na czerwonym, za każdym razem. Ej, nikogo nie ma.
A ty?
Więc to ty mnie namawiasz częściej do złego.
Kłóciłabym się i uważam, że to ty mnie namawiasz więcej do złego.
Bzdury.
Kto prędzej przeprowadziłby się do innego kraju? Down, da, da, down.
Ja jestem za tym, że my razem.
Yeah.
Przecież to ja mówię ostatnio non-stop, że w końcu, że moglibyśmy się za jakiś czas pomyśleć, żeby się wyprowadzić.
Ale ty tylko mówisz, a ja mówię, ja działam, ja się mogę już spakować, mogę już zabrać walizkę i...
Nie. No i ciekawe, gdzie ty byś... No i gdzie się wyprowadzimy niby? Nic nie masz sprawdzonego. Nie wiemy, czy jakieś państwo nam się najbardziej podoba.
Ale prędzej ja bym się mogła przeprowadzić.
No i kto jest bardziej uparty? Ej, nie, nie. O, błagam, nie ośmieszaj się.
A oczywiście, że ty jesteś bardziej uparty.
Nie ośmieszaj się w tym momencie.
Nie. Nie ośmieszam się, ty jesteś bardziej upartym człowiekiem. No ile razy cię prosiłam, pojedź ze mną? Nie, on nie chce i koniec. On nie chce i koniec, on nie jedzie.
Ja jeżdżę wszędzie praktycznie wszędzie, gdzie ty chcesz.
On nie pojedzie, on nie chce, koniec. Daj mi powiedzieć, nie przerywaj mi. Ja nie jestem taka.
To jest świadomość swoich potrzeb.
Ja nie jestem uparta.
Ja na przykład nie mam ochoty w ten dzień gdzieś jechać, na przykład. Dajmy na to do twojej rodziny akurat na 3 obiady, bo to trzeba powiedzieć, bo ja wiem, że Marlenie o to chodzi.
Dajmy na to, czemu akurat to jest taki przykład?
Bo jak się jedzie do Marleny, to nie jedziemy na jeden obiad, jedziemy na 3 i ja potem wracam, nie dość, że totalnie gruby, to jest...
Dobrze. To w takim razie oboje jesteśmy uparci, no.
Zgoda?
Nie. <laughs> Kto prędzej trafiłby do więzienia? Odpowiedź jest tylko jedna.
Czemu ja?
Ja? Jakie?
Czemu ja?
A czemu ja?
Za co ja bym miała trafić do więzienia?
No nie wiem. Shot, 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 shot.
Ty jesteś facetem, ty jesteś facetem.
Żółte światło. Whee!
Ty jesteś facetem.
No i co z tego? Kto się bardziej przejmuje?
Ja bym dała ogólnie obydwojga nas, bo my tacy jesteśmy <laughs> obydwoje, że się przejmujemy.
No w sumie nie. W sumie masz rację. Tutaj byłem trochę skłonny bardziej do ciebie, ale w zasadzie masz rację, bo na przykład chociażby z tymi moimi syfkami, nie?
No, no.
Że się przejmuję tym, że ludzie będą patrzeć na to, że mi na szyi wyszły 3 syfy, a...
Tak, więc obydwoje, tu jesteśmy zgodni. Jej, dalej.
Ej, patrz, dmuchnij, to gwizda normalnie.
Ja nie mam gwizdać. To ty gwizdać.
Nie, w to musisz dmuchać i to gwizdże, jak dobrze gwizdniesz. Dmuchniesz w sensie.
Ty gwizdasz, kurwa. Kto dłużej potrafiłby wytrzymać bez zbliżenia?
O,
No ja oczywiście, że ja, bo ja jestem taka, że ja muszę mieć nastrój, jeśli tego nie ma, no to a
<laughs> Chłopowi do szczęścia wiatr jest potrzebny na leżaku.
chłop dokładnie, <laughs> dokładnie.
<laughs> Uuu, ale zawiewa. To jest bardziej zaradny. Ja bym dał tak ten.
Ja też, to dobra odpowiedź.
Ja myślę, że tak, ja myślę, że w pewnych rzeczach ty jesteś bardziej zaradna, a w innych rzeczach dokładnie tak.
A w pewnych tych i się uzupełniamy.
Jest niektóre rzeczy są ten i <laughs> to jest. Zróbmy serce.
Perfect. Oh yeah.
Oh yeah.
Kto jest bardziej leniwy?
Nie.
Tak.
Nie.
No jak?
No.
Ja więcej robię. Więcej działam, nagrywam i tak dalej.
Ale ja ostatnio na przykład więcej aktywności fizycznych. Chcę wyjść na spacer, to ty nie chcesz. Mówię, żeśmy poszli pobiegać, to ty nie chcesz.
Nie. Bo biegać nie mogę. Ile razy ci mogę mówić, że mam chory kręgosłup?
Kto jest większym egoistą?
Czyli myśli o sobie.
Tak.
Przynajmniej to przyznajesz. Tylko tyle powiem, że przynajmniej to przyznajesz.
Ale wiesz co? Ale myślę, że tylko ty ci jestem większym. Tylko ty ci.
Myślę, że w pewnych kwestiach nawet bardzo.
Nie, nawet może bym powiedział trochę tak. Szczerze mówiąc.
No, błagam cię. Kto się lepiej ubiera? Tak, jesteś pewny siebie?
Ja nie uważam, że się źle ubieram. Kiedyś...
Ale ja uważam, że lepiej, bo ja mam lepsze troszeczkę ciuszki, bardziej takie, wiesz. Ty masz bardzo dużo basiców, a ja mam na przykład dużo takich itemów, takich modnych.
Patrz, jak próbuję mnie od razu ten.
Ja wnioskuję i wetuję, że ja.
Kto częściej robi niespodzianki? Uff. Babo! Babo!
Chłopie, chłopie.
Babo, jakie ty mi robisz niespodzianki oprócz moich prezentów, a jak ja ci też robię prezenty niespodzianki?
Dużo robię ci niespodzianek.
Jakie?
Bardzo dużo. Nie będę teraz mówić, bo to nie będą niespodzianki.
<laughs> No to ja tak samo mogę powiedzieć. Nie. Nie, jest porówno, robimy sobie ten.
Ja robię więcej niespodzianek.
Nie.
Tak, ja bardziej cię zaskakuję.
Nie.
No tak. I ostatnie pytanie. Kto pierwszy chciał wspólnego mieszkania?
Uuu. Wydaje mi się, że tak.
Też mi się tak wydaje, aczkolwiek byłam skłonna jeszcze, że oboje, ale wydaje mi się, że ty bardziej tego chciałeś, bo ja dostałam się na studia do Krakowa i to by było przykro i tak dalej, i tak dalej.
Tak. Mhm, właśnie. Właśnie. Chciałem to powiedzieć, że wydaje mi się, że...
No. Zrezygnowałam z tych studiów, nie? Więc jakby zamieszkaliśmy razem i poszłam jednak do Katowic na studia.
No i co? No i chyba nic nie żałujesz, co?
Nie żałuję. Nie żałuję, dobrze się wszystko skończyło, tak jak ten odcinek. Chociaż nie wiem, czy dobrze, bo chyba nie jesteśmy aż tak zgodni.
Uff. Nie, ja właśnie myślę, że jest podobnie, albo nawet jesteśmy bardziej zgodni niż po pierwszym odcinku. Także ten rok czasu praktycznie zrobił swoje.
Mhm. No, nie zrobił jeszcze swojego, nie?
Baby'czku. I ty...
Babyczku. <laughs>
<laughs> No baby'czka nie zrobił jeszcze. <laughs>
No nie.
No nic, i tym jakże zabawnym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Dziękujemy wam bardzo, moi drodzy.
Tak. Dziękujemy. Piszcie koniecznie w komentarzach, czy macie do nas jeszcze jakieś pytania. Będziemy zerkać tam i odpowiadać po odcinku. I zostawcie łapkę w górę, bo wtedy widzimy, że Wam się to podoba.
Oh yeah. Trzymajcie się i do następnego.
Pa!
Pa!
Obserwujcie na Instagramie. <laughs>
Mnie też! To co?
Jajo.
<laughs>
Jak Cię nienawidzę.